It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
Samorządu Szkolnego Gimnazjum, obecnie przewodnicząca klasy o profilu wojskowym i dowódca plutonu Plutonowa, laureatka licznych turniejów sportowych, karate oraz tańca towarzyskiego, finalistka licznych konkursów. I o jej pracy. Ja nie wiem, znajdziesz na to czas, dziewczyno. Przeczytam fragment Twojej pracy, jak będą panie wręczały Ci nagrody, a teraz bardzo proszę.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Jestem uczennicą Szkoły Kościuszkowskiej w Stalowej Woli. Credo mojego patrona brzmiało: samego siebie zwyciężaj, największe zwycięstwo. Każdy z nas posiada jakieś słabości, miewa rozterki i rozczarowania, ale jednak największą radością i satysfakcją jest to, żeby je przezwyciężać. Ponoć ta osoba odnosi sukces, która posiada wdzięk Terpsychory, umysł Minerwy, pamięć wziętego prawnika i skórę nosorożca. Wprawdzie nie posiadam jeszcze tych zdolności, ale samą swoją obecność tutaj uważam za sukces i wspaniałą przygodę. Dziękuję bardzo organizatorom konkursu Jestem Szefową za umożliwienie mi przeżycia tak wspaniałych chwil, które zaowocują jeszcze cięższą pracą i jeszcze większym odkrywaniem rzeczywistości, która mnie otacza. I gratuluję również wszystkim moim koleżankom, które dostały się do finału, jeszcze dalszych sukcesów. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, Wielka Ksiąg.
Wielka brawa.
Dziewczyny mogły dzisiaj zasmakować sukcesu. Jeszcze raz gratuluję.
Tu mamy nagrodę, nagrodę Gratulujemy też pani profesor. Wielkie brawa.
Clap along if you feel like that's what you want.
Wielkie brawa także dla tych kobiet, które wręczają nagrody, ministerki, dyrektorki. Kobiety, które zabraniają nam i zabraniają naszym laureatom.
What happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Uh, bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along.